Cześć, z tej strony Marcin, witam Was z siedziby Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego w Kaliskach. Dzisiaj przedstawię Wam kilka zasad związanych z dokarmianiem ptaków. Mam nadzieję, że macie już karmik, jeśli nie, zapraszam Was i zachęcam do zbudowania własnego karmika. Przedstawiamy Wam teraz taką prostą, a sprawdzoną konstrukcję karmika. Film z montażu takiego karmika możecie znaleźć na naszym kanale. Link do tego filmu będzie zamieszczony pod naszym dzisiejszym filmikiem. A teraz przedstawię już kilka zasad związanych z dokarmianiem ptaków. Musi być to miejsce bezpieczne. Przez miejsce bezpieczne mam na myśli miejsce, w którym nie ma na przykład drobnej siatki, sznurków lub starej porzuconej żyłki, w którą mogły zaplątać by się ptaki. Musi być to również miejsce, do którego nie będą miały dostępu koty, więc najlepiej nasz karmik zamontować na metalowej rurce około sto pięćdziesiąt centymetrów nad ziemią. Jeśli nie mamy metalowej rurki, możemy użyć drewnianego kołka. Pamiętajmy tylko o tym, żeby na taki drewniany kołek nałożyć metalową lub plastikową rurkę, ponieważ na takich twardych powierzchniach pazury kota ślizgają się, co uniemożliwia mu dostęp do ptasiej stołówki. Ptaki dokarmiamy nasionami zbóż, nasionami roślin oleistych oraz naturalnym tłuszczem zwierzęcym. Naturalnym tłuszczem pochodzenia zwierzęcego jest oczywiście słonina. Pamiętajmy tylko, żeby słonina była świeża i niesolona. Taką słoninkę zawieszamy przy karmiku lub w jego pobliżu wówczas, kiedy temperatura w ciągu dnia spada poniżej zera. W innym przypadku, kiedy w ciągu dnia temperatura jest dodatnia, nasza słonina bardzo szybko się psuje i może szkodzić ptakom. Jeśli chodzi o nasiona roślin oleistych, do dokarmiania ptaków polecamy nasiona lnu, łuskane lub niełuskane nasiona słonecznika, nasiona rzepaku, rzepiku, konopi, łuskane pestki dyni oraz różne gatunki orzechów. Tu widzimy łuskane orzechy włoskie. Ze zbóż wykorzystujemy proso, sorgo czerwone, sorgo białe, pszenżyto, żyto, owies, pszenicę, kukurydzę. Możemy również do dokarmiania wykorzystać groch lub ostrzeń.
Jeśli chodzi o drobne i małe nasiona, które poznaliśmy, czyli nasiona prosa, sorga, rzepaku, rzepiku, konopi, nasiona słonecznika, nasiona lnu, wsypujemy do wnętrza karmika. Nasiona zbóż oraz groch i ostrzeń sypiemy na ziemię i z takiej naziemnej stołówki na terenach wiejskich na pewno skorzystają bażanty i kuropatwy. Łuskane pestki dyni oraz różne gatunki orzechów możemy wsypać do tradycyjnego karmika, jednak musimy liczyć się z tym, że jest to pokarm duży i ciężki. Ptaki, wynosząc taki pokarm z karmika, bardzo często gubią go po drodze. Dlatego zalecamy stosowanie takiego typu karmika, gdzie ptaki pobierają, wydziobują odpowiednią ilość pokarmu. Warto do naszego karmika włożyć też świeże owoce, takie jak morele lub jabłko. Na pewno z takiej stołówki skorzystają ptaki drozdowate, między innymi kos lub kwiczoł. Pieczywo nie jest zdrowe dla ptaków, ponieważ zawiera bardzo dużo soli, której ptaki nie powinny spożywać. Poza tym bardzo szybko chłonie wodę i pleśnieje. Ptaki karmione pieczywem cierpią na wiele chorób, między innymi kwasicę, uszkodzenie nerek, biegunkę oraz zespół anielskiego skrzydła, czyli chorobę, która powoduje zwyrodnienie stawów, co prowadzi najczęściej do wykrzywienia skrzydła, a co za tym idzie, uniemożliwia ptakom lot. Nie polecamy dokarmiania ptaków pyzami, ponieważ taka pyza znajduje się w plastikowej drobnej siatce. Ptaki, żerując na takiej pyzie, mogą zaplątać się nóżkami w siatkę, co bardzo często przy samouwolnieniu prowadzi do wycieńczenia organizmu, a nawet grozi śmiercią. Na poidełko wybieramy płaskie naczynie. Możemy wykorzystać na przykład podstawkę doniczki kwiatowej, ponieważ korzystając z takiego poidełka ptaki mają wodę na wyciągnięcie dzioba. Pamiętajmy o systematycznym uzupełnianiu karmika, gdyż ptaki bardzo szybko przyzwyczajają się do stałego źródła pokarmu. W przypadku braku pożywienia zaczynają poszukiwać go w innych miejscach, przez co tracą bardzo dużo energii. Pamiętajmy o sprzątaniu karmika z odchodów, które zostawiają po sobie ptaki. Warto przy tej okazji zaopatrzyć się w jednorazowe gumowe rękawiczki i szpachelkę. Regularne sprzątanie karmika zapobiega przenoszeniu się wielu chorób, na które mogą być narażone ptaki. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, życzę ciekawych obserwacji przy karmikach i zapraszam Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie.